Żeby poprawić sytuację mieszkaniową uchodźców w tym momencie widzimy dużą potrzebę takiego spójnego podejścia do polityki migracyjnej. Obecnie nasz rząd, konkretnie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, pracuje nad kluczowym dokumentem Strategia migracyjna na lata do roku 2030 i ta strategia na razie jeszcze nie była konsultowana, nie widzieliśmy jej projektu, ale jako organizacja, która bardzo kładzie nacisk na mieszkalnictwo, staramy się jakby wskazywać decydentom, że w tym dokumencie trzeba położyć duży nacisk na mieszkalnictwo. Z tego co wiemy, decydenci nie widzą tego tak w ten sposób, a mieszkalnictwo jest podstawą. Konsekwencje braku odpowiednich programów mieszkaniowych dla uchodźców są bardzo poważne, dlatego że to mieszkanie jest podstawą wszystkiego. Dopiero kiedy osoba uchodźcza ma dach nad głową, może myśleć o tym, żeby budować swoje życie w nowym kraju, żeby szukać pracy. Natomiast teraz te programy są niezbyt rozbudowane. Też musimy pamiętać, że po wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie do Polski, do państw ościennych przybyło wiele międzynarodowych organizacji humanitarnych i wiele środków humanitarnych, które wspierały również programy mieszkaniowe prowadzone przez organizacje pozarządowe. Natomiast ten świat jest tak skonstruowany, że co chwila wybuchają konflikty i te środki są przekierowywane do innych miejsc. I jest takie wyzwanie, że organizacje nie mają już tyle środków na programy mieszkaniowe. Programy, które są dostępne dla różnych osób w trudnej sytuacji, w tym uchodźców, są bardzo oblegane, są długie terminy oczekiwania. My jako organizacje pozarządowe prowadzimy swoje działania i staramy się też rozwijać instrumenty, które po prostu pomogłyby uchodźcom. Prowadzimy taką społeczną agencję najmu w Dąbrowie Górniczej i wtedy pozyskujemy mieszkania z rynku prywatnego, od prywatnych właścicieli, ale również od gminy. Na takich zasadach, że Społeczna Agencja Najmu prowadzi wszystkie działania związane z najmem, z obsługą klientów, a właściciele nie muszą się o nic martwić, natomiast mają niższe ceny. W Dąbrowie Górniczej jest to średnio 30% taniej niż cena najmu na rynku prywatnym. Ale jest to rozwiązanie jakby przede wszystkim dla takich osób, które już są gotowe stanąć na własnych nogach. Potrzeba więcej programów, które skierowane są do osób w najtrudniejszej sytuacji, które nie są jeszcze gotowe, aby pracować, potrzebują czasu, żeby po prostu dojść do siebie, dojść do zdrowia. I to jest też jedna z rzeczy, o które zabiegamy u rządzących, aby po prostu w kontekście uchodźców nie myśleli tylko i wyłącznie o polityce migracyjnej związanej z tym, że ci uchodźcy przybywają, ale o tym, żeby stwarzać im warunki do godnego przebywania na terenie naszego kraju i też do tego, żeby po prostu funkcjonować w tym kraju też na rynku pracy, podobnie jak obywatele Polski.